Jak przypuszczaliśmy, w trakcie remontu wyjdą dodatkowe prace i faktycznie tak się stało. Na każdą pracę musieliśmy uzyskiwać kolejne pozwolenia, więc to się przeciągnęło i praktycznie inwestycja trwa pół roku. I w tym czasie odbywały się normalnie wszystkie zajęcia.
Co tak naprawdę najistotniejszego wykonano z perspektywy pana dyrektora i placówki?
No przede wszystkim komfort cieplny i akustyczny. Wymiana okien poprawiła, podniosła temperaturę w salach przynajmniej o 3 stopnie. Komfort akustyczny również, to sprawa istotna dla dzieci z niepełnosprawnością intelektualną. No i dziedziniec w fatalnym stanie. My jesteśmy w dwóch budynkach obok siebie, musimy przechodzić między budynkami. Ponad 20 dzieci mamy na wózkach, w związku z tym teren musi być równy, gładki, płaski, tak żeby można było się przemieścić bezpiecznie. No i zegar, no <laughs> nie będę ukrywał, 12 lat czekałem jako mieszkaniec Opola, Opolanin. Bardzo się cieszę, że miasto zyskało.
Na pewno jest poprawa energetyczna tego budynku, bo już widać, jaki jest spadek zużycia energii. No i otoczenie, infrastruktura, około 450 metrów parkingów jest wykonanych, plus ławki, plus stoliki, rzeczy wszystkie takie potrzebne dla tych dzieciaczków. No i oczywiście jest nowa winda, która myślę, że będzie w tym obiekcie służyć długo, bo jest jedna z najnowocześniejszych wind wstawionych tutaj dla dzieci.
Jest to proces podnoszenia jakości funkcjonowania placówki, która w Opolu jest bardzo ważna, szkoły specjalnej. W tej chwili na finiszu mamy również drugi obiekt przy ulicy Torowej, który zewnętrznie jest ocieplany. Myślę, że lada moment będziemy mogli również tutaj odtrąbić zadowolenie, że inwestycja jest zakończona. Tutaj te pieniążki wydane na i modernizację, i termomodernizację w sensie wymiany okien. Dzisiaj jest oddawany obiekt, myślę, że ku radości i uczniów, i nauczycieli, i dyrekcji.
Najtrudniejsze te elementy, które trzeba było wykonać, bo do końca trwały te pewnie drobne rozbieżności.
Napotkaliśmy tutaj, nie tak jak w projekcie, około 10 cm płyty betonowej, tylko były kilka wylewek betonowych i w grubości 50 cm, więc doszły nam na pewno te dodatkowe roboty. One miały trochę wpływ na zmianę po prostu terminu wykonania, bo jednak powodowały ten czas do wykonania i do skucia i do wywiezienia. No, teren mamy tutaj nieciekawy odnośnie drogówki, bo sprzętem ciężkim tutaj raczej nie można wjechać.
Dziedziniec to jest jedna rzecz, ale mamy klasę pod chmurką, to jest sala gimnastyczna, wreszcie, bo już nikt nie pamięta, kiedy była remontowana, jest wnętrze doświetlone, wymieniona wszystko, co można było. Jest tam wreszcie ciepło, jest specjalne urządzenia, które zyskują ciepło, docieplają w trakcie jakichś takich chłodniejszych dni. No, dzieciaki są przeszczęśliwe.
Okna łukowe, Ciężkie, bo ponad 220 kg, 240 kg jedno, z eko okien, bardzo dobre wykonanie, tu trzeba przyznać, bo mieścimy się w współczynnikach 0,8, 6, 0,8, 4, 0,8, 3, także ten współczynnik 0,09 to mamy poniżej i jest ten efekt energetyczny.
Było trzeba zabiegać o dodatkowe zgody konserwatora zabytków, ale mamy koniec.
Ile w ciągu roku w tym momencie szkoła może zaoszczędzić rzeczywiście tak naprawdę dzięki tej modernizacji, dzięki temu remontowi, bo jego koszt był duży.
Tak, myślę, że jeżeli chodzi o koszt ogrzewania, to przynajmniej 20% będzie oszczędność, z tym, że my też już prowadzimy tę politykę oszczędnościową. W godzinie 18 spada u nas ogrzewanie, o 6 rano jest znowu wzbudzane, więc te oszczędności są, ale jakiekolwiek byłyby oszczędności, radość uczniów i pracowników też, którzy wreszcie wyskakują ze swetrów, pikowanych jakichś kurtek i mogą normalnie pracować, daje im to wszystkim naprawdę wiele radości.